O, Pluto, gdzie ty jesteś? Pluto, co ty tutaj robisz? Pluto jest głodny. Pluto, no to możesz mi powiedzieć, to wtedy bym ci coś zrobił. Akurat w piecu mam kurczaka, zobacz. O, Pluto głodny, Pluto głodny. O, jeszcze jest gorący, musimy troszkę poczekać. Muszę zamknąć z powrotem. Pluto, idź na podwórko, poczekaj tam na mnie, a ja tobie coś przygotuję do jedzenia, dobrze? Okej, okej. Ten Pluto wiecznie jest głodny, wiecznie głodny jest ten Pluto. Co by tutaj zrobić dla Pluto? W sumie mamy pełną lodówkę. Tylko że ja nie wiem, co zrobić. Może kurczak zaraz będzie już gotowy. Idę, poszukam Pluto, zapytam się, co on tak dokładnie chce zjeść. To... Pluto, gdzie ty jesteś? Pluto! Może na zewnątrz poszedł. Pluto, gdzie ty jesteś? Pluto! Pluto, przecież nie będę ciebie szukał cały czas. Pluto! Gdzie on może być? Mam pomysł. Pojadę windą na górę i zobaczę z góry. Może go gdzieś zauważę. Tutaj z góry też go nie widzę. Gdzie on może być? Ten Pluto zawsze coś wymyśli. Chyba muszę wsiąść w samochód i go poszukać. W ten sposób, bo jak tutaj w pobliżu go nie ma, to przecież na pieszo nie będę chodził. Muszę iść po mój samochód. No i jadę. Pluto, gdzie ty jesteś? Pluto! Nigdzie go nie ma. Już nie zaraz będzie ciemno. Brrr, gdzie on jest? O nie! O, o, o! Co ja zrobiłem? Uciekać, uciekać! Pluto, co ty zrobiłeś? Miałem wypadek przez ciebie. Co ja teraz zrobię? Pluto, chodź tutaj! Przepraszam, przepraszam. Po prostu poszedłem sobie na spacer. Pluto, ale zobacz, teraz przewrócił się mój samochód. I co ja teraz zrobię? Chodź, spróbujemy go postawić. O, nie dam rady. Ale musimy spieszyć się do domku, bo zaraz będzie ciemno. Kolację trzeba jeszcze przecież zjeść. Co ja teraz zrobię? Może zadzwonię po strażaka Sama. Może on mi pomoże w takiej sytuacji. Zadzwonię po strażaka Sama, Pluto, okej? Dobrze, dobrze, dobrze.
Co tutaj się stało? Co tutaj się stało? Jakiś wypadek? Myszko Miki, co tu się stało? Wszystko jest w porządku z tobą?
Tak, wszystko w porządku. No niestety miałem wypadek. Nie mogę teraz swój samochód postawić znów na koła.
W tym jesteśmy akurat specjaliści. Pomożemy tobie w przeciągu paru minut.
O, naprawdę?
No tak, oczywiście, przecież powiedziałem, że jesteśmy specjaliści.
Oho, no tak, jesteście specjaliści. Ty też?
Ja też jestem specjalistą. Ja jestem szefem od strażaków.
No dobrze, no to jak to zrobicie?
W pierwszej kolejności musimy zabezpieczyć wypadek. Przynieś te tutaj te takie kapelusiki. Okej. Wypadek zabezpieczony. Teraz zadzwonimy po holownika. To ja idę, zadzwonię z samochodu. Za chwilę będzie. Powiedział, że będzie za 3 minuty. Pip, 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 pip. O, już jest nawet. Pip, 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 pip. Panie holowniku, ten samochód trzeba odholować. Dobrze, już się robi. Pip, tu, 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 tu. O, widzisz? Już postawili twój samochód na koła.
No dobrze, no to niech odholuje do mojego domku, a ja się przejdę z Plutem.
Dobrze. Wydaje mi się, że wykonane jest zadanie. Tak, myszko Miki?
No tak, wykonane zadanie, dziękuję tobie bardzo. Chyba że my wsiądziemy też do tego samochodu i pojedziemy.
No w sumie możecie wskoczyć tam.
No, chodź, Pluto. O, tu.
Dobra.
No to jedziemy, panie holowniku.
A my też się zabieramy do bazy z powrotem. Wsiadaj! Poczekaj, stój, stój, stój! Ach, zapomnieliśmy o czymś. Poczekaj. Ha, przecież to jeszcze musimy wziąć ze sobą. No, o, prawie byśmy zapomnieli. Dobra, jedziemy do bazy.